Dzień dobry, witam Państwa w programie Raport z wojny. Dziś mamy dwudziestego dziewiątego maja, czterysta sześćdziesiąty dzień wojny na Ukrainie. Zaczynamy od kierunku południowego. Tym razem zjedziemy na południe troszeczkę dalej niż zwykle, a mianowicie niemal do cieśnin tureckich od Bosforu, ponieważ dziewięćdziesiąt kilometrów na północ od cieśniny Bosfor doszło do ataku dronów morskich ukraińskich na rosyjski okręt rozpoznawczy Iwan Churs. Z tego co wiemy, trzy takie jednostki próbowały zbliżyć się do Iwana Chursa i detonować. Rosjanie twierdzili, że ogniem broni maszynowej z pokładu udało się wszystkie te drony zniszczyć. Pokazały się nagrania z wysadzenia przynajmniej jednej takiej jednostki w powietrze z powiedzmy bezpiecznej odległości. Natomiast Ukraińcy odpowiedzieli innym filmem, na którym widać z kamery drona, że doszedł on prawie że do zespołu napędowego i do śrub tejże jednostki. Prawdopodobnie okręt ten został więc uszkodzony, a uszkodzenia układu napędowego oznaczają przede wszystkim potrzebę odholowania takiej jednostki do rosyjskich portów, które, proszę zobaczyć, w jak dużej odległości są to praktycznie całe Morze Czarne trzeba przejść od miejsca zdarzenia, no i później oznacza to długotrwały remont takiej jednostki, być może, że nie wejdzie ona już do działania w czasie tej wojny. Na Półwyspie Krymskim nie dochodziło tymczasem do ataków, przynajmniej nie znamy żadnych ataków na infrastrukturę rosyjską tym razem, chociaż doszło na Moście Kerczeńskim do jakiegoś wydarzenia, ponieważ Rosjanie zamknęli ten most czasowo pod pretekstem ćwiczeń, ale nad mostem widać było dym. Być może jest to więc kolejna jakaś ukraińska próba odcięcia tej najprostszej drogi dostaw z rosyjskiej, z rosyjskiego terytorium macierzystego na Półwysep Krymski. W obwodzie chersońskim nastąpiło, można powiedzieć, nastąpiła deeskalacja. Obie strony nadal wymieniały się ogniem, Rosjanie dokonywali bombardowań, jednak był to z obu stron ogień o niskim natężeniu. Przypomnę, że w ostatnim tygodniu Ukraińcy już prowadzili ogień o niskim natężeniu, natomiast Rosjanie jeszcze prowadzili ogień bardzo intensywny tutaj, czyli jeszcze wówczas zakładali, że tutaj są jakieś zgrupowania prawdopodobnie wojsk ukraińskich i że może dojść do przejścia Dniepru i otworzenia tutaj jakiegoś frontu. W tym tygodniu najwyraźniej doszli do wniosku, że takiego zagrożenia nie ma. Być może te jednostki ukraińskie, jeżeli się tu takowe znajdowały, po prostu zaczęły odchodzić ze strefy przyfrontowej, być może kierując się w stronę Zaporoża. Na Zaporożu, i to by właśnie na to wskazywało, obydwie strony były artyleryjsko bardzo aktywne. Ukraińcy ostrzeliwali Mariupol, Berdiańsk, strefę przyfrontową, Tokmak i Melitopol, także mniej, mniejsze miejscowości. Rosjanie głównie koncentrowali się na yy, Nikopolu, Dnipro, Zaporożu i bombardowali także strefę przyfrontową, szczególnie między yy, Orchiwem a Hulajpolem, gdzie no teraz się spekuluje, że jest jakieś duże zgrupowanie wojsk ukraińskich, być może gotowych właśnie niedługo już wyruszyć na południe. Ukraińcy do tych ataków y, znajdujących na cele znajdujące się bardziej w głębi y, okupowanego terytorium wykorzystywali brytyjskie pociski Storm Shadow, manewrujące, nowoczesna broń zintegrowana z ukraińskimi posowieckimi statkami powietrznymi, jakoby Rosjanie nie potrafią w ogóle przechwytywać tego uzbrojenia, tak twierdzą Ukraińcy. Wcześniej podkreśla się, że miejscowości te były atakowane przy pomocy rakiet Toczka, no a teraz Storm Shadow być może oszczędzane na ten czas tuż przed ukraińską ofensywą zaczyna zbierać tutaj żniwo i likwidować wyznaczone uprzednio cele. Na odcinku donieckim Rosjanie z kolei byli bardzo aktywni i uderzali na szereg miejscowości, przy czym tradycyjnie największe uderzenia były w rejonie Awdijewki i Marinki. Natomiast nie odnieśli tutaj Rosjanie żadnych liczących się sukcesów. Obydwie strony silnie ostrzeliwały swoje zaplecze, jak widzimy po tych ikonach, co także może sugerować, że rozpoczną się tutaj jakieś szerzej zakrojone działania którejś ze stron. Przechodzimy do Bachmutu, gdzie dwudziestego piątego maja, czyli cztery dni temu, rozpoczęło się wycofywanie, luzowanie wojsk grupy Wagnera z terenów tego miasta. Tutaj Wagnerowców mają zastępować regularne oddziały armii rosyjskiej. Natomiast Ukraińcy, tak jak w ubiegłym tygodniu, zdołali na skrzydłach zlikwidować te kleszcze obejmujące Bachmut od północy i południa. Tak w tym tygodniu pomimo naporu nie zdołali kontynuować tych działań, a nawet Rosjanie miejscami zdołali częściowo odzyskać utracone tereny. W tej chwili, na dzień dzisiejszy, pojawiają się informacje, że strona ukraińska rzuciła tutaj dodatkowe siły i że znowu być może dojdzie tutaj do zepchnięcia Rosjan na wschód. Natomiast w rejonie samego Bachmutu Rosjanie parli w stronę Iwanickiego, Chromowego, jednak nie zdołali tutaj osiągnąć większych sukcesów. Tutaj, jak widać, niewielka zdobycz pod Chromowym, która być może kiedyś pozwoli zacząć oskrzydlać tą miejscowość od południa i od zachodu. Ukraińcy starali się napierać także od Orichowa Wasyliwki, natomiast nie odnieśli tutaj jakichś decydujących sukcesów, nie zepchnęli Rosjan z tych terenów na północ od Bachmutu. Natomiast do walk doszło w rejonie Siwierska, a szczególnie Biłochoriwki. Pod Spirne Rosjanie zdołali zbliżyć się do tej niewielkiej miejscowości dwudziestego piątego maja. Natomiast większy sukces odnieśli pod Biłochoriwką, gdzie od wschodu zdołali przesunąć odrobinę swoje pozycje, ale także uzyskali wcześniej dwudziestego pierwszego maja pewne zdobycze po północnej stronie rzeki Doniec. Teoretycznie zagraża to Biłochoriwce od północy, ale Rosjanie musieliby zorganizować skuteczną przeprawę przez Doniec. Wtedy rzeczywiście zagroziliby nawet odcięciem tej miejscowości, ostatniej miejscowości ukraińskiej obwodu ługańskiego, która trzyma się od wielu miesięcy. Natomiast czy Rosjanie są w tej chwili w stanie zrobić taką wielką przeprawę, szczególnie biorąc pod uwagę, jakie straty ponosili przy przeprawach przez Doniec jesienią i latem ubiegłego roku, no jest to mocno wątpliwe. Na wysokości Kremiennej trwają walki jednak o niskim natężeniu i bez zmian terytorialnych. Rosyjska artyleria jest aktywna w rejonie Kupiańska i innych miejscowości i także w strefie przyfrontowej i Rosjanie w okolicy Dworicznej uderzali w kierunku Kupiańska, odrobinę zbliżają się do tej miejscowości, chociaż też tutaj trudno mówić o jakimś przełomie. Za znacznie ciekawsze można uznać uderzenie rosyjskiego korpusu ochotniczego i jednostek międzynarodowych prawdopodobnie, jak twierdzi rząd ukraiński, są to też jednostki prawego sektora, które działały samowolnie. Miało to miejsce dwudziestego drugiego maja. Jednostki te zajęły kilka mniejszych wsi na terenie Rosji, podeszły pod miasteczko Grajworon, gdzie doszło do walk z wojskiem rosyjskim i siły te prawdopodobnie do dwudziestego czwartego maja z powrotem powróciły na Ukrainę. Bardzo możliwe, że były to działania mające podsycać niepokój w samej Rosji, ale także dokonać dywersji i przeciągnąć jakieś rosyjskie siły w ten rejon z jakichś rejonów, gdzie być może ruszy właściwa ofensywa ukraińska. Oprócz tego obydwie strony były bardzo aktywne, jeśli chodzi o ostrzeliwanie swojego terytorium. Ukraińcy w obwodzie białogrodzkim uderzali artylerią, dronami, co tutaj, jak widać po zmasowaniu tych działań, ewidentnie wspierało uderzenia tych jednostek ochotniczych, które weszły na teren rosyjski. Rosjanie natomiast za pomocą dronów i pocisków rakietowych uderzali na terytorium ukraińskie w ubiegłym tygodniu prawie codziennie. Z jednej strony świadczy to o tym, że Rosjanie odbudowali częściowo swoje zapasy, z drugiej, że środki rosyjskie, jeśli chodzi o ich możliwości techniczne, są bardzo ograniczone. Ukraińcy bowiem zestrzeliwali często nawet sto procent pocisków, nawet balistycznych, wystrzeliwanych przez Rosjan w ich miasta. I tak, dwudziestego trzeciego maja zestrzelono sześć z sześciu wystrzelonych dronów Szachid. W nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego maja trzydzieści sześć z trzydziestu sześciu wystrzelonych Szachidów. A w nocy z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego maja pięćdziesiąt cztery drony uderzyły na cele w Ukrainie, z czego zestrzelono pięćdziesiąt dwa. Dwa pozostałe uderzyły na cele w stołecznym Kijowie. Zaawansowana amunicja uderzyła w nocy z dwudziestego ósmego na dwudziestego dziewiątego maja, kiedy to wystrzelono w Ukrainę czterdzieści pocisków manewrujących H sto jeden i H pięćset pięćdziesiąt pięć.
z czego trzy dosięgnęły celów. Wystrzelono także trzydzieści pięć szachidów, z czego sześć doszło do celu i drony te spadły w Chmielnickim i w Żytomierzu. Natomiast dziś, dwudziestego dziewiątego maja, na cele w Kijowie Rosjanie wysłali jedenaście pocisków balistycznych Iskander i wszystkie one zostały zestrzelone. Z czego, proszę Państwa, biorą się te rewelacyjne dane, jeśli chodzi o zestrzelenia? No, Ukraińcy po prostu używają zachodnich systemów obronnych obok tych, które mieli dotychczas, w tym systemów Patriot z rakietami P A K trzy, czyli najnowocześniejszymi. I one udowodniły już w ubiegłych tygodniach, że są w stanie niszczyć nie tylko Iskandery, ale także pociski Kinżał, te jakoby hipersoniczne, nie wspominając o pociskach tańszych. Nie jest jednak wykluczone, że Rosjanie liczą na to, że zużyją zapasy tych rakiet, które są bardzo drogie i których Zachód może dostarczyć ograniczoną ilość, że zużyją te rakiety na cele niskowartościowe, takie właśnie jak szachidy. Natomiast no, to jest pytanie do ukraińskich przeciwlotników, jak gospodarują amunicją, czy na przykład do szachidów nie używają tańszej amunicji i artylerii lufowej. Tak czy inaczej, nadal czekamy na ukraińską ofensywę, ale wiele wskazuje na to, że ona wkrótce może nadejść i po pozorowaniu w obwodzie chersońskim Ukraińcy jednak uderzą albo w rejonie donieckim, albo w rejonie Zaporoża. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.